Cześć, dzisiaj zapraszam Was do, jakby to powiedzieć, takiej jakby, no nie wiem, czy takie informacje, czy taki kolejny vlog, nie wiem, co mam z tymi vlogami, ale najbardziej lubię nagrywać jak na razie. No tak, postanowię jakiś serial dodać, albo drugi odcinek tamtego, jeszcze nie wiem. Może zmienię na jakiś inny, bo ten mi szczerze mówiąc póki co nie wychodzi. I na razie szykuję coś ze szkołą. Wiem, nikt nienawidzi szkoły, ale w końcu pet shopy muszą gdzieś chodzić, no nie? Nie mogą być głupie. Dobra. Na przykład tutaj szykuję takie jakieś szafki. Wiem, to jest krzywe, ale to nie martwcie się, po prostu to. Nie chciało mi się używać linijki. No, tak jak już mówiłam, to będą szafki. I zrobiłam... I jeszcze potem zrobię takie jakieś tło, takie, żeby było, wiecie, nie takie jakieś białe, tylko jakieś takie fajne. W sensie takie, no, ładne. O czym ja gadam? O czym jeszcze miałam powiedzieć? Jeżeli chodzi o... O co mi chodzi? A nie wiem. No tak. Może, jeżeli chcecie, mogę zrobić też, pokazać moją kolekcję pet shopów, kolekcję jakichś dogów, short hairów, jamników. Tylko piszcie w komentarzach. To wszystko? To chyba wszystko, co chciałam przekazać. No dobra. No to pa. Piącha.